Zmiany klimatu stanowią jedno z poważniejszych wyzwań społeczno-gospodarczych i środowiskowych, z jakim musimy się mierzyć. I wszyscy musimy stawić im czoła, również rynek ubezpieczeń, ubezpieczyciele, ale również my jako naukowcy, również jednostki samorządu terytorialnego i musimy starać przystosować się do tego, co nas czeka w przyszłości. Generalnie, jeżeli chodzi o zmiany klimatu, to przede wszystkim głównym ryzykiem, z jakim będziemy się mierzyć, są ekstremalne zjawiska pogodowe, czyli powodzie, susze, tornada, huragany. Więc tego typu zdarzenia ekstremalne oczywiście zdarzały się od dawna i zawsze mieliśmy z nimi do czynienia. Natomiast na skutek zmian klimatu te zdarzenia będą coraz częstsze, będą coraz bardziej intensywne i będą również pojawiać się w regionach, w których do tej pory się nie pojawiały, więc nie spodziewaliśmy się, że te zdarzenia ekstremalne nastąpią. I przede wszystkim stanowi to wyzwanie dla ubezpieczycieli, aby skonstruować tak odpowiedź na potrzeby osób, które będą chciały ubezpieczyć się na wypadek wystąpienia ekstremalnych zjawisk pogodowych. Z naszych analiz, które przeprowadziliśmy, wynika, że Polska traci średnio rocznie około 6 miliardów złotych z powodu ekstremalnych zjawisk pogodowych i w latach 2001-2019 straciliśmy już ponad 120, blisko 120 miliardów złotych właśnie na skutek ekstremalnych zdarzeń pogodowych. Sektorem, który jest najbardziej wrażliwy na zmiany klimatu i na zdarzenia ekstremalne, jest właśnie sektor rolny, ponieważ te straty, które tam są odnotowywane, no stanowią ponad 50% tych wszystkich strat, które szacujemy właśnie w gospodarce. Natomiast drugim elementem, tym sektorem, który jest równie wrażliwy jak rolnictwo, jest właśnie infrastruktura jednostek samorządu terytorialnego. Z naszych danych wynika, że do 2010 roku najczęściej musieliśmy się jako kraj mierzyć ze skutkami nadmiaru wody, czyli mieliśmy problemy z powodziami, z podtopieniami. Natomiast teraz naszym problemem jest nie tylko nadmiar wody, co pokazuje właśnie sytuacja powodziowa z września tego roku, ale zaczynamy mierzyć się właśnie z konsekwencjami suszy. Szczególnie tym obszarem, który jest wrażliwy na te kwestie suszowe, no jest ta Polska centralna, Wielkopolska. Tutaj te obszary i te straty suszowe są tam szacowane najczęściej jako te najwyższe. Natomiast Polska południowa, no to tak jak możemy się domyślać, przede wszystkim mamy do czynienia ze stratami w infrastrukturze jednostek samorządu terytorialnego, właśnie spowodowanymi przez nawalne opady deszczu.